W tym filmie wszystko, co warto wiedzieć przed losowaniem fazy grupowej Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na Kanapie Rezerwowych. Już w najbliższą sobotę o osiemnastej w Bukareszcie rozlosowane zostaną grupy właściwego turnieju Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego. Należałoby chyba jednak powiedzieć, że dojdzie tylko do dolosowania i to niepełnego. Z tej okazji prześledzimy wszystko, co wiadomo już w tym momencie. Podział na koszyki, pary barażowe i grupy, do których trafią ich zwycięzcy, odgórnie przydzielone już pozycje w grupach, najważniejsze zastrzeżenia i wyłączenia losowania i ostatecznie potencjalne grupy marzeń i śmierci, do których mogą trafić biało-czerwoni. Na ten moment znamy dwadzieścia zespołów, które rywalizować będą o tytuł najlepszego na starym kontynencie. Wywalczyły one awans, zajmując dwa pierwsze miejsca w swoich grupach eliminacyjnych. Pozostałe cztery miejsca wypełnią dopiero w marcu zespoły, które najlepiej poradzą sobie w barażach w ramach Ligi Narodów. Wiele zespołów zna już grupę, w której zagra, a także częściowo rywali. To wszystko plus zagmatwane zasady, chociażby kwestii aż dwunastu gospodarzy, kruczki powiązania z Ligą Narodów, liczne zastrzeżenia co do możliwości gry danych państw ze sobą nie wzbudziły do tej pory sympatii u kibiców i obserwatorów. Wracając jednak do tego, co wiemy już teraz. Polacy do końca walczyli, by znaleźć się wśród sześciu najlepszych ekip kwalifikacji, które jako teoretycznie najmocniejsze losowane są z pierwszego koszyka. dwadzieścia pięć punktów nie wystarczyło, więc podopieczni Jerzego Brzęczka trafią do swojej grupy z koszyka drugiego. Tak przedstawiają się koszyki. Pierwszy Belgia, Włochy, Anglia, Niemcy, Hiszpania, Ukraina. Drugi Francja, Polska, Szwajcaria, Chorwacja, Holandia i Rosja. Trzeci Portugalia, Turcja, Dania, Austria, Szwecja i Czechy. Czwarty Walia i Finlandia. Stawkę uzupełnią zwycięzcy czterech ścieżek wspomnianych baraży. Do fazy pucharowej awansuje aż szesnaście zespołów, po dwa najlepsze z każdej grupy, a także cztery z najlepszym bilansem pośród miejsc trzecich. Baraże wyglądać będą następująco. W ścieżce A Bułgaria podejmie Węgry i lepszy z tej pary będzie gospodarzem finału przeciwko Islandii lub Rumunii. W ścieżce B Bośnia i Hercegowina będzie gospodarzem pojedynku z Irlandią Północną. Wygrany tej pary podejmie lepszego z dwójki Słowacja-Irlandia. W ścieżce C Norwegia gościć będzie Serbię i zwycięzca podejmie u siebie lepszego z pary Szkocja-Izrael. W końcu ścieżka D Gruzja zagra u siebie z Białorusią i ktoś z tej dwójki będzie gospodarzem finału, w którym zagra także Macedonia Północna lub Kosowo. Teraz prześledźmy wszystkie zasady, które zadecydowały o znanych już pozycjach zespołów w poszczególnych grupach. Siedem reprezentacji, które awansowały poprzez kwalifikacje i są gospodarzami, zostało już rozdzielonych w sześciu grupach. Są to Włochy, Rosja, Dania, Holandia, Anglia, Hiszpania i Niemcy.
Wynika to z kolejnego, przeprowadzanego już dodatkowo losowania, w trakcie którego wyłoniono miasta gospodarzy poszczególnych grup. Grupa A to Rzym i Baku, grupa B Sankt Petersburg i Kopenhaga, grupa C Amsterdam i Bukareszt, grupa D Londyn i Glasgow, grupa E Bilbao i Dublin, grupa F Monachium i Budapeszt. Losowanie polegało na przydzieleniu tych sześciu przygotowanych wcześniej par, które powstały, jak wyjaśnia UEFA, na podstawie siły sportowej, a także względów geograficznych, cokolwiek to znaczy. Na ten moment jedynym gospodarzem, który nie weźmie udziału w turnieju, jest przydzielony wstępnie do grupy A Azerbejdżan. Pozostali gospodarze, którzy mogą jeszcze wywalczyć kwalifikacje, także muszą trafić do swoich grup. Są to Rumunia, Szkocja, Irlandia i Węgry. Wszystko to, aby zapewnić im co najmniej dwa mecze grupowe we własnym kraju. Zespoły z pierwszego koszyka rozegrają wszystkie trzy spotkania na własnym terenie. Ważne przetasowanie następuje odgórnie ze względu na sytuację polityczną Rosji i Ukrainy, które podobnie jak kilka innych par, o których za chwilę nie mogą spotkać się w fazie grupowej. Istotny jest tutaj także podział na zespoły rozgrywające spotkania u siebie i pozostałe. Ukraina trafia do grupy C, gdyż nie może znaleźć się w jednej z Rosją, a jedynym możliwym wolnym miejscem dla Belgów staje się właśnie to w grupie B. Dzieje się tak, ponieważ Belgia poza Ukrainą jest jedynym państwem niegospodarzem z pierwszego koszyka. Komitet Wykonawczy UEFA podjął dodatkowo decyzję, że Bośnia i Hercegowina, Serbia i Rosja nie mogą zagrać w grupie z Kosowem. Co ciekawe, te obostrzenia nie obejmują już fazy pucharowej. Mało tego, Walia i Finlandia mogą trafić jedynie do grup A i B. W przypadku Rosji i Danii przeprowadzono kolejne, dodatkowe losowanie, które spowodowało, że Duńczycy rozegrają u siebie wszystkie trzy spotkania, podczas gdy Rosjanie tylko dwa. Grupy C, D i F zostaną uzupełnione zwycięzcami poszczególnych ścieżek baraży. Jeśli w ścieżce A zwycięży Islandia, Bułgaria lub Węgry, trafią one do grupy F. Jeśli Rumunia zajmie naturalnie miejsce w grupie C. Zwycięzca ścieżki B, a zatem Bośnia i Hercegowina, Słowacja, Irlandia lub Irlandia Północna na pewno trafi do grupy E. Zwycięzca ścieżki C, Szkocja, Norwegia, Serbia lub Izrael na pewno zagra w grupie D. Zwycięzca ścieżki D, Gruzja, Macedonia Północna, Kosowo lub Białoruś zajmie ostatnie miejsce w grupie C, chyba że Rumunia wygra ścieżkę A. Wtedy najlepszy ze ścieżki D zajmie miejsce w grupie F. Popatrzmy jeszcze, na kogo może trafić reprezentacja Polski. Biało-czerwoni na pewno nie zagrają w grupie B lub C. Naszym najpoważniejszym rywalem będą zatem Włosi, Anglicy, Hiszpanie lub Niemcy. Z trzeciego koszyka, przynajmniej na papierze, najmniej wymagającymi przeciwnikami byliby Czesi i ewentualnie Austriacy, z którymi jednak męczyliśmy się podczas eliminacji. Szukając rywala do grupy śmierci nie ma wątpliwości, że byłaby to ekipa broniąca tytułu, czyli Portugalia. Najkorzystniejszym rozwiązaniem z koszyka czwartego wydaje się być losowanie wygranego ścieżki D. Gruzji, Macedonii Północnej, Kosowa lub Białorusi. Ten scenariusz będzie jednak możliwy jedynie, jeśli Rumunia wygra ścieżkę A.
Wtedy zwycięzca ścieżki D trafiłby do grupy F i nasza wymarzona grupa przedstawiałaby się następująco: Niemcy, Polska, Czechy lub Austria, Gruzja, Macedonia, Kosowo, Białoruś. Nie zgadzam się z kilkoma analizami wskazującymi Islandię jako potencjalnie najmocniejszy zespół, jaki może wygrać baraże. Trudniejszymi przeprawami byłyby moim zdaniem mecze z Bośnią i Hercegowiną lub Serbią, z delikatnym wskazaniem właśnie na tych drugich. Serbia jeśli wygra, trafi do grupy D. Taka grupa wyglądałaby więc następująco: Anglia, Polska, Portugalia, Serbia. Jak oceniacie obecną formułę kwalifikacji i losowania Mistrzostw Europy, łączącą się ściśle z Ligą Narodów, obarczoną mnóstwem niuansów rozstrzyganych poza oficjalnym losowaniem, a także sytuację, w której niektóre zespoły grać będą wszystkie spotkania grupowe u siebie, podczas gdy mniej szczęśliwe czekają często dalekie podróże? Jakiego wyniku oczekujecie po biało-czerwonych na tym turnieju? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli jesteście zainteresowani materiałem na temat najnowszych doniesień transferowych dotyczących Milanu lub Bayernu Monachium, koniecznie sprawdźcie filmy, do których linki pojawiły się teraz w dolnych rogach ekranu. Mowa w nich o zawodnikach, którzy w najbliższym czasie mogą trafić na San Siro i Allianz Arena, a także być może rozgrywają ostatni sezon w tych klubach. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.